W dzisiejszym odcinku wraz ze Stazją będę się uczyła kickboxingu, będziemy się napierdzielały, a Kezman będzie się uczył jazdy na deskorolce.
Czuję się jak debil. Dawid. Zabierz mnie stąd, proszę.
Cześć. No i co tam, dziewczyny?
Totalna katastrofa.
Dobra, chodźcie.
Tak, to jest nasz trener, trener Karol. Będzie nas uczyć się bić.
Słychać? To się kameruje w ogóle? Słyszysz mnie? To witam, jak wiecie, w odcinku uczymy się nowych rzeczy, więc dzisiaj tą oto maszyną będę uczył się jeździć. Mam nadzieję, że sobie nie wybiję rąk, nie pobiję rąk, nie złamię rąk, nie wybiję zębów i nie wybiję żadnej szyby ani nic z tych rzeczy. Nie będę jeździł w jakichś najlepszych warunkach, ale też brakuje czasu, więc po prostu zrobię to tutaj. Ja nie potrafię nawet prosto pojechać i podjechać dwóch metrów, więc jak już się nauczę równo jeździć, postaram się zrobić może jakieś ollie. Dzisiaj operatorów nie mam, więc muszę radzić sobie sam. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Jezu, jak się ciężko na tym równowagę trzyma.
Pani powstanie robiłaś kiedyś? Burpeesy? Nigdy nie robiliście burpeesów?
Nie.
A kiedy trenowaliście ostatni raz?
A ja robiłam. Trenowałyśmy?
No, kiedy trenowaliście cokolwiek?
Nigdy.
O, zajebiście. To pokaż.
A to to są takie siup-siup?
No, dawaj! To mi wymyślił wam taki twierdziel. On mi powiedział, że ma was ostro zmęczyć.
Nie. Szybciej silni.
Dawaj, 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 dawaj!
Się męczę.
No dawaj! Minęły dwie minuty treningu właśnie.
Nienawidzę się, Dawid, przysięgam.
Jedna trzyma plank, a druga ma przepłynąć dwieście metrów.
Co tam, Paulinka?
Trzęsę się już.
Dajesz, Stacha.
Daję.
Ciężka robota.
Czemu ja wybrałem deskorolkę? Nie śmiej się ze mnie! Wszystkie deskorolki tak się gibają? Jakiś poradnik na YouTubie pewnie trzeba wpisać, ale najpierw popróbuję bez. Z tyłu. O! Trzymają nogę z przodu.
Teraz zobaczymy, czy jesteś koleżeńska. No, potrzymasz sobie tego planka trochę.
Shini! To postaram się.
No spokojnie, już jest pięćdziesiąt metrów.
Idę po wodę.
Okej, zaczniemy sobie od najprostszej rzeczy. Lewy, prawy, albo nowy. Tak jest. Jak uderzasz jeden cios, druga ręka przy dole. I wydech. No dawaj, dawaj. To proste przecież, nie?
No bardzo. No kurczę.
Co?
No nie wiem.
Zmęczona?
No.
Hop, hop. Wydech, wydech. Oddychać, oddychać. Będziemy sobie nad tym zaraz pracować. Jeszcze sobie zrobimy dosłownie dwa ćwiczenia. Dwa ćwiczenia i jak się patrzy.
To jest mocniejsze niż myślałam.
Tuttek stoi i się śmieje ze mnie. Myślisz, że oni to robią, że mają, jak się odpychają, to mają tu nogę z tyłu. Kurwa!
Nie mam żadnego pojęcia.
Kurwa!
O kurde, znalazłem patent. Trzeba jak najszybciej i wtedy będzie dobrze.
Nie pochylać się. Hop, hop, hop. Dawaj, dawaj, dawaj. Hop, hop, ładnie, ładnie, ładnie. Hop, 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 hop. Na początku myślałem, że crossfit trochę zrobię, ale mogłoby się to już skończyć. Ten trening już się musi skończyć. Sama ręka, jakbym nie mocno nie uderzył, zobacz, jak nawet dystans jest. Jeżeli do tego dołożę dokręcenie biodra, całą stopę, patrz, patrz. Dystans maksymalny, dystans nam się powiększa, ilość mięśni zaangażowanych nam się powiększa, dynamika tego nam się ruchu powiększa, więc ten cios jest po prostu z ciała. On jest lekko gięty. W momencie powrotu ja wracam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Powiedzmy, że mam tutaj taki baniak wody, tak? Nie nagrywaj mi brzucha. W momencie uderzania dziesięć litrów idzie mi na tył. Ale w momencie, kiedy wracam z ciosem, wracam sobie z powrotem do tego. I teraz hop. No, pewnie. Luz, luz, staj sobie bliżej troszkę lewą nogą. Wydech. Wydech jest na w momencie, kiedy zaczynam uderzać, wydech. W momencie uderzenia, okej? Próbuję. No, hop. No, uderzaj. Tam. Dobra? Jest git?
Jest dobrze.
Spowiedź. Przepraszam. Pokaż, no tu tak, naucz mnie, bo ja muszę...
Ja komple... Ja nie, wiesz, ja, ja pierwszy raz jestem na desce.
Ja potrzebuję nauczyciela, no.
O kurw!
Nie w tą stronę. Sprawdzam, jak oni tam jeżdżą. Nie, wpisałem podstawy deskorolka. No plus jeden. Nie, hamowanie to mi niepotrzebne. To już wszystko umiem. Trzymamy tutaj, przed śrubami. Ty, on jakoś miał mniejszą nogę. Wydaje mi się, że tak. Coś, coś tu nie gra.
Zobaczcie, lewy. Lewy mi zaczyna wracać, już idę prawy. Ba. Garda, garda, garda. Szczęka schowana, najpierw przygarbiona. Ba. Hop!
Dla widza, dla widza.
Spróbujemy sobie jeszcze dołożyć do tego kopnięcia. Zrobimy sobie samo kolano proste. Bum. Postarać się lekko wyjść na palce i lekko to kolano pchnąć do przodu. Ok? Hop. Tak.
Uj, Jezu, jak polecę do przodu.
I hop. Hop. Spróbujcie sobie jedna na drugą. Daj sobie łapki, jedna trzyma łapki. Kopię, kopię kolano, no. Otwórz, otwórz, otwórz.
Otwórz się.
Nie, nie ty kopiesz.
Ja ciebie.
Trzymaj tą gardę.
Aha!
Hop, hop. I zmiana. Kop.
Teraz ja.
Tu. No właśnie.
Ale tu krwi.
Eee.
A co to? Czyli taka glizda.
Obślizła?
Obślizgła.
Pytanie, czy, czy nie za mocno mi ta deska lata? Trzymają tak? Tędy się odpychają? Coś takiego. No, prawie OLLIE. O kurde, jaka ta sztywna teraz jest. Hej, bo jeszcze nie rozgrzałem.
Jeżeli chodzi o frontalne kopnięcia, czyli właśnie jak na przykład kolano, czy kopnięcie frontalne front P.
A jak trzymasz równowagę, jak tak walisz? Bo ja mam wrażenie, że jak uderzam, to już chcę do tyłu lecieć albo do przodu.
No, tak, tak. Walczyć, żeby ta grawitacja nie pokonała do tyłu, nie? Dawaj, pięć kolan, hop.
Z grawitacją to...
Troszkę bliżej. Raz, dwa i trzy. Bardzo ładnie, zmiana. Dobra, jeszcze dwa. Dobrze, ładnie. Yy, raz i kolano. Dwa. I dawaj, pięć razy. Hop. A dobra, ale co miało być przy lewym prostym? To jest test teraz. Bo napadnij powstań. Która noga dociążona bardziej przy lewym prostym? Tylna, super. <laughs> Przytakuje, ona nie wie, o co chodzi.
Kiedyś też tak jeździłem. Za dzieciaka kiedyś zawsze robiliśmy wyścigi, tylko zjeżdżaliśmy z tej górki siedząc. I no, dobrze, że rodzice tego nie widzieli, bo pewnie na pewno by nas zabronili. Fajne było to dzieciństwo w małej miejscowości. Polecam. Polecam też Tigerka. Ale ten Hyper Thunder jest by far top of the top energetyków.
Hop, hop,
Ty, czy ty mnie testujesz, czy ja nagle nie dam ręki?
hop, hop.
No właśnie, boję się, że...
Jeszcze raz, hop, hop. I zmiana. Nie, lewy bijesz, lewy, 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 lewy prosty.
Tak?
Lewy ten, ten lewy, ten lewy.
A, lewy, okej.
Wyluzuj się, wyluzuj się.
No, no, no.
I stawaj pozycję. No, raz, raz. No, tylko widzisz, podjarałaś się i bez biodra poszło wszystko. Ciach, ciach. Która noga dociążona przy lewym?
Lewa. Nie, prawa!
No, no.
No i pała już, nie?
I hop. Dobra. Jeszcze jedna sekwencja taka, żeby y, płynność tej pracy poprawić. Czyli będziemy uderzać trzy proste. Nie ma tak, tylko płynnie. Jak ta kończy, ta zaczyna.
Okej.
Hop, hop, hop. I kolano. Chciałem zmylić.
Dobra, może tak ta jazda już tak, no, kilka metrów przejechałem, więc może spróbuję sobie ollie porobić. Jeszcze nie powiedziałbym, że umiem jeździć, ale coś nie coś. Kilka metrów potrafię przejechać, o. Ty, jak się ollie robi? Jakoś to chyba dobrze wyglądało. Jakbym wylądował.
Raz, dwa, trzy, dwa. Dobra. Trochę jak kolano. Zaczynam skręcać, skręcam nogę. Wracam. Skręćcie mocniej. I wracam. Kopnij tu wyżej, tu dawaj. O, tak. Wydech. Skręć mocno biodro. Za długa pozycja. Teraz tak, lewy prosty.
O.
Na którą nogę? Siadamy.
No, no.
Przy skręconym barku ładnie się może odkręcić kopnięciem od razu. I kopiesz. Bum. A? I czy jest? Tu się napędzam, tu się odkręcam, tak?
Fajne! Ej, fajne.
I próbuj. O, podnosisz nogę, skręcasz tu. Starasz się nie siadać, patrzysz się, gdzie kopiesz, czyli na mnie. Ta ręka napędzona, ta ręka przy gardzie. Wbijasz biodro i wracasz. Hop, i hop. Dobrze.
Fajne to, podoba mi się. Ten lewy mi wychodzi do popracowania.
Raz, dwa, trzy, kopnięcie. Raz, dwa, trzy.
Przepraszam. Trafiła się, spokojnie.
Kurde, aż bym chciał sobie sprawdzić. Spróbuję zrobić jeszcze raz. Tylko <laughs> nie byłem nawet blisko lądowania, ale mam nawet wrażenie, że mogła się ta deska pod podbić. Dobra! Nie, no ja muszę to sprawdzić, czy to się podbija w ogóle. Czy... Czy ma to sens? Czekajcie, widzowie.
Chciała mnie zabić. Trzy.
Jezu, przepraszam.
No, dawaj. I hop. Skręcaj.
Męczące.
No i w sumie nie wiem, czy tam coś się podbiło, czy nie. Dobra, spróbuję na szybko.
I...
No, chyba nie tak, że energiczniej. YouTube! Kur! Energię z YouTube'a oddaję, co? Czyli najpierw trzeba się nauczyć jeździć. Dobra, robię to. Muszę nauczyć się swobodnie jeździć, tak, na deskorolce. Pyk, chodzę, jadę.
Raz, dwa, trzy. Garda, garda, przyklejaj. Jak jedna uderza, druga jest przyklejona do policzka i, i zamienia je do policzka. No i hop. Hop. Hop.
No to high kicka by chciała kopnąć. Już, już się wyrywała.
Lewy, prawy, dawaj.
Nie, hej.
No.
Ale on kręci tak samo jak przy
Dokładnie to samo robisz, tylko trochę wyżej. Zacznijmy niżej, powiedziała. No mnie chce wykończyć.
Kurde, ciekawa ta deskorolka się wydaje. A teraz jakoś mało osób jeździ na deskorolce, mam wrażenie. Ludzie przed komputerami siedzą. Zresztą robię tak samo. Wow!
Hop, hop, przeskok. Dobrze. Hop. I ostatni.
Wciąga to. Już się wkręcam.
Patrzyłam się. Ale fajnie wam powiem, że jest zajebiście. Patrzcie, jak teraz Stazja robi.
Ciekawe, czy zobaczymy Stazję na jakiejś walce.
Myślę, że Stazja dałaby radę, ona mądra dziewczyna. Silna.
Hop, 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 hop. Skręć, skręć, hop. Drugą prawą nogę skręcaj uderzasz. Dobra, i połączymy teraz dwie rzeczy. Trzy proste kopnięcie. Lewy, prawy, lewy, bóg. Prawy. Przeskok. I bóg. I garda gier. Zacząłeś teraz kopać ładnie, kopałeś ten prawy, ładnie kopiesz tak jakby w, nie w biodro. A ten lewy kopiesz tak jakby się kopiesz w biodro.
Wieś. Może nie. Tak, to zdecydowanie przez za szybką jazdę. Dobra. A, nie porobiłem tego. Slajdowania, kopania czy czegoś. Ale to nic nie szkodzi. What? What? Muszę iść po wodę i zobaczyć jeszcze raz, czy faktycznie on tak... No, chcę, chcę to zobaczyć.
Włosy mi wyleciały i nie mam jak sobie poradzić. Pomoc, widzowie.
Dwa, Trzy. Hop, i hop, i hop. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I dobrze, i hop. Trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, chodźcie na chwilę na dół.
Face to face, face to face. Bliżej, bliżej, bliżej.
Pięć rundek dwudziestosekundowych. Nie brzmi źle chyba, nie?
No, brzmi, brzmi tak optymalnie.
dwadzieścia sekund pracy, dwadzieścia sekund przerwy. Czyli nie tak dużo. Hop, hop, nie popychaj. Jazda, no dawaj, dawaj, dwadzieścia sekund, co jest?
Gdzie mój uczeń? O, idzie, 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 dobra.
Bez butów? Skaleczysz się.
No ja ci tylko pokażę, jak to robić. No tak, i dużo pamiętam. Ja pierdzielę. Robisz coś w tym stylu i musisz tak przejechać Aha.
A to do tego już doszedłem. To niezłego sobie coacha ogarnąłem.
E, teorię mam opanowaną, tak trzeba przejechać stopą, tak psiu.
Hop, hop, hop. Trochę podskakuję. Same ręce i tak będzie.
Będziemy wyglądały jak te y, żółwie ninja.
Czuję się jak taki goryl teraz. Donkey Kong. Po tą ścianę trzeba iść jeszcze, nie?
Jak oceniasz formę?
Dobrze, nawet dają radę. Początek był ciężki, ale, te, ale technicznie coś tam by było z tego.
Jak zawsze.
Czuję się jak małpka.
A próbowałeś przy krześle to zrobić?
Nie.
A spróbuj. Czujesz się dobrze na skrolce?
<laughs> Najlepiej. Najlepiej się czuję to na desce klozetowej z rana.
Było? Udało się?
Nie wiem.
<laughs> No ja nie widzę stąd.
Kuźwa, poszedłem do paczkomatu i cały zlany jestem.
Przecież, no, no bo w domu ten, no tak.
Mniej więcej chodzić, znaczy wstać na nogach, mniej więcej skręcać biodra, mniej więcej uderzać le- proste, bo tak naprawdę nie będziemy kopać, nie będziemy kopać. Będziemy tylko uderzać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak będzie mucka. Cokolwiek z tego, co was nauczyłem. Ale Dawid się domagał i nie pokazywałem, nie pokazywałem wam, jak się blokuje jej broni, żeby było ciekawiej. <laughs> No jedziemy, jest walka, dziewczyny, dwie minuty. Chodź się bić. Dobrze, lewy przed. Gardy.
Na głowę, na głowę!
Technicznie, dawaj, dawaj. To jest walka jest. Skaczą jak takie, jak walka kogutów.
Lewy, prawy, lewy, prawy!
Człowiek całą godzinę tłumaczy, całą godzinę uczy.
Ja się kurwa
Lewy, prawy, dawaj!
No.
Głowę!
Ale ten początek nie było.
Lewy, prawy, lewy, prawy, uuu, dobrze!
Dwie nogi na macie, dwie nogi na macie, skręcamy dziewczyny bioderka.
Ej.
Ole! Dawaj tygrysku.
Ale tak mogę.
Eee.
Co?
Duży progres, odkąd poszedłem.
No ja wiem.
Wiesz, idzie ci lepiej niż mi na rolkach, to na pewno.
Myślałem, że na rolkach każdy umie jeździć, jak się urodzi.
Czekaj, czekaj.
No rolki to jest jakieś kilka...
Kezman, Kezman, Karo na rąbkach, wstawaj.
Nie tak szybko, nie tak szybko!
Chodź do mnie.
Po brzuchu, po brzuchu! O, pięknie! Dobra, właśnie, żeby się przełamać dziewczyny, robicie teraz trzydzieści sekund walki, tylko po, po ochraniaczu na brzuch. No to mucka ma być. Dobra, wystarczy. <laughs> Śmieszne. Lewy prosty, próbujemy bić w twarz, zasłaniam się lekko łapką i prawa noga kopiesz. Jeden za jeden. Lewy prosty, prawe kopnięcie. Jeden za jeden. Staraj się kopać tutaj w to.
Dobra,
I nie było, i nie wystawiać sobie łokci. Jo.
przepraszam.
Jak przepraszasz? Chcesz ją uderzyć, przepraszam.
Jak słodko.
YouTube! Kur...
Ty.
Ej, szczerze, ale to już było coś tego.
Mam wrażenie, że to zrobisz.
Ja to wiem. Dobra, pato. Kur...
Ty bez kitu, ty to dzisiaj skleisz.
What? To było dobre!
No.
To było dobre! Jo! Tonycho, idę po ciebie! I po, napić się.
Jo, jo.
O jest!
Kopią z całej siły i biją, przepraszam, no nie do wiary, no dawaj. Lewy, prawy, prosty, przeskok, lewe kopnięcie.
Lewy i?
Prawy, prosty, przeskok i lewe kopnięcie.
Prawej.
Raz, dwa i przeskok. O. O, dobrze, ta noga fajnie weszła. I zmiana. I zmiana.
Cześć, Saszka, cześć. Chodź. Odłożymy cię do domu. Ty, bo Saszka uciekła.
Co? Z Stazją? Boże, z...
Saszka, no.
O kurczę.
Rozpędzeni prosto w stronę słońca. Coś znowu poszło nie tak.
Lewy, prawy, lewy, prawa noga, prawy, lewa noga. Raz, dwa, trzy. Prawa noga, prawy prosty, lewa noga. I zmiana. Prawa noga, prawy, przeskok, lewa noga. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra.
Rozpędzeni prosto... Cześć, jestem Kezman z Bractwa, jeżdżę dwadzieścia lat na deskorolce. Dzisiaj pokażę wam, jak się robi ollie.
Tyle. Piona. Piona. Wystarczy. Krzywdy sobie nie zrobiły, najważniejsze. No. Tak jak mówię, początek był ciężki, a potem było już luźniej. Spokojnie.
Najgorszy ten początek, to spalenie się. Masakra, ale teraz już mogłabym się napieprzać dalej. Widzowie, może kiedyś nas zobaczycie na oktagonie.
Tak. Z kim byście chcieli nas zobaczyć w oktagonie?
Dajcie znać w komentarzach.
Dajcie znać w komentarzu.
My to przemyślimy, wasze propozycje.
Gdy my rozkręcimy sztuczne, myślę, że ktoś się znajdzie.
Mocniej się wybić, ale po wybiciu większy luz. Coś takiego. Stoję? Się wybiłem? Kurde. Eee, za nie mówiłem, bo nie wiem, czy się udało, czy tylko mi się tak wydaje. Ale poskaczę jeszcze, poskaczę jeszcze. Boże, jestem taki mokry. Kryzys mnie dopadł. Brakuje mi energii.
Będziemy teraz klepać boksera. Zobaczymy, kto ma silniejszy cios.
Dobra, a pięć złotych ktoś wrócił?
Jest, to wziąłam. Czekaj.
A to mam tu wrzucić?
No.
Technicznie. Nie, wszyscy się patrzą. Ciekawe, ile widzowie wywalnęli.
Ile obstawiacie dla Stazji? Ile dla mnie?
Stań bokiem, tak o, i spróbuj dać takim cepem środkiem. O. Tak? To już jest tyle co Dawid. Rekord Dawida
Brutal, no widzisz.
Brutal!
O! I rączka mnie boli. Naprawdę nie, to musiało się, to udało się? Please, please, please. Jeszcze raz to zrobię. Ajajaj.
Teraz Dawid.
Ja cię nagram, ja cię nagram, chodź.
Czemu?
No chodź, musisz się upokorzyć, musisz się.
Ja się wstydzę.
Trzeba dwóch chłopów, żeby boksera trzymało. Czekaj, ja trzymam boksera, dawaj. Ej, Idol, chodź, przytrzymaj go. Dawid.
Operator.
Kurwa. Dawid.
A, a, a. Oj, oj. Nie wiem, jak ja złapałem tą deskę. A się jestem ciekawy, jak to wyglądało. Czekajcie.
Trener.
Nie biłem w to sto lat.
Z lewej?
Z lewej, trzeba wstyd nie robić.
Jakiś rozbieg.
Brakło.
Dobra.
Like, sub, dzwoneczek. Tutaj mój Instagram, tutaj Instagramy reszty. I to był mój OLLIE.